Gość Radia Płońsk.
Historia muzeum sięga 1971 roku i stało się ono ukoronowaniem inicjatywy rzeźbiarzy ludowych z Sierpca i okolic, od dłuższego czasu zresztą poszukujących miejsca, gdzie mogliby się spotkać i wystawiać swoje prace. Oznacza to, że w 2021 Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu, bo o nim mowa, świętuje okrągły jubileusz 50-lecie działalności. Dzisiaj na antenie Radia Płońskiej Joanna Szewczykowska, kierownik działu upowszechniania i promocji. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich słuchaczy.
Specjalna oferta czeka odwiedzających Sierpeckie Muzeum w tym roku. Jak to będzie wyglądało?
Przede wszystkim najpierw to cieszymy się, że zostaliśmy wreszcie otwarci, bo miło mi jest poinformować Państwa, że od 8 lutego muzeum jest już otwarte dla zwiedzających. Co do oferty, mamy przygotowanych naprawdę bardzo wiele propozycji, propozycji różnorodnych. Niektóre są to nasze stałe punkty programu, te, które już pewnie niektórzy z Państwa znają, czyli nasze imprezy plenerowe. One oczywiście w naszym kalendarzu zostają i jeżeli tylko będziemy mogli organizować takie wydarzenia, natychmiast oczywiście będziemy to robić. Natomiast przygotowaliśmy również niektóre takie wydarzenia, które są typowo związane właśnie z naszym jubileuszem. Planujemy świętowanie 50-lecia przez cały rok i przygotowaliśmy już pierwsze wydarzenia, które są ogłoszone na naszej nowej stronie internetowej, którą również staraliśmy się już przygotować na tę właśnie okazję. Więc jeżeli dzisiaj Państwo zajrzycie na naszą stronę, to na pewno zobaczycie, że różni się ona od tej, która dotychczas funkcjonowała. Na tej nowej stronie mamy taką zakładkę jubileusz i tam właśnie będzie znajdowało się kalendarium. Tam zamieściliśmy nasze kalendarium związane z 50-leciem. A jakie wydarzenia? Przede wszystkim są to spotkania tak zwane w czwartki o kulturze, takie zatytułowaliśmy. I to są spotkania, które z jednej strony przybliżają troszeczkę, jakby pokazują działalność muzeum od kuchni. Mam tu na myśli takie spotkania poświęcone na przykład pracy konserwatorskiej, czy też realizacji filmów na terenie naszej ekspozycji. Mamy również spotkania poświęcone obrzędowości i tu już chciałam Państwa przy okazji zaprosić na 18 lutego. Pierwsze to spotkanie się odbędzie, co prawda niestety online, bo już wiemy, że nie możemy takiego spotkania zorganizować stacjonarnie, ale zapraszamy na naszą stronę i będzie to spotkanie poświęcone zwyczajom zapustnym, bowiem mamy jeszcze karnawał. On właśnie 17 lutego właściwie się zakończy, bo 17 lutego mamy Środę Popielcową, więc na pewno warto posłuchać, jak to dawniej na wsiach świętowano karnawał. Bardzo ciekawy wykład ilustrowany filmami, więc myślę, że będzie taki przyjemny do pooglądania. Również mamy Również tematyka tych spotkań będzie obejmowała na przykład tradycyjne pożywienie. Będziemy również mówić o uprawach w przydomowych ogródkach, więc osoby zainteresowane na przykład uprawą dawnych odmian kwiatów czy ziół, to myślę, że znajdzie w tym wykładzie pewnie jakieś tam cenne informacje. Także zachęcam. To jest jedna propozycja. Również przygotowaliśmy konkursy specjalnie na 50-lecie. Pierwszy z nich jest już ogłoszony. Jest to konkurs na Muzeo Przytulaka, czyli zaprojektuj maskotkę dla Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu. Jeżeli takie projekty wpłyną, a okażą się bardzo ciekawe, wówczas wybierzemy jeden i ten jeden zwycięski projekt będzie wdrożony do produkcji i będziemy go rozdawać naszym turystom, ewentualnie również będzie w sprzedaży, więc będzie można sobie taką maskotkę na pamiątkę pobytu w muzeum kupić. Następny konkurs jest to konkurs fotograficzny. Właśnie dzisiaj przygotowujemy się do otwarcia tego konkursu i to jest już konkurs przeznaczony dla fotografów. Wszystkich tych, którzy no, może są zauroczeni naszą ekspozycją, może skansen im się podoba i chcieliby swoje prace tutaj do nas przesłać, więc będzie konkurs właśnie Muzeum w obiektywie i cztery pory roku chcemy właśnie jakby w tym obiektywie pokazać, a efektem tego konkursu będzie wydany kalendarz. Niestety nie będzie on wydany w przyszłym roku, ponieważ jakby konkurs obejmuje cały rok, więc dopiero te zdjęcia ukażą się w 2023 roku.
Jak wygląda wasze obecne funkcjonowanie? Wspomniała pani, że od 8 lutego jesteście otwarci. Z drugiej strony no niektóre imprezy nie będą mogły się odbyć, czy będą mogły się odbyć tylko i wyłącznie online. Jak więc można was odwiedzić i w jakiej formie zwiedzać?
To znaczy tak, mamy muzeum otwarte. Wszystkie obiekty będą otwarte, z tym, że będą one po prostu przymknięte, no bo mamy takie warunki obecnie, jakie mamy, więc jest zima, więc wystarczy po prostu nacisnąć klamki albo takie specjalne mamy zapadki, które są przy drzwiach wejściowych i będzie można wejść po prostu do środka, do obiektów i sobie zobaczyć wnętrza. W tej chwili mamy prezentowaną wystawę Boże Narodzenie na Mazowszu. Przepiękna, barwna wystawa pokazująca zarówno dawne ozdoby choinkowe, sposób świętowania, na przykład obchodzenia Wigilii w rodzinach mniej zamożnych, średnio zamożnych, bardzo bogatych, a nawet będzie można zobaczyć Wigilię dworską, Więc będą różnego rodzaju ozdoby. Będzie można w jednych chałupach zobaczyć na przykład choinkę, w innej snop zboża, dlatego że pewnie nie wszyscy Państwo wiecie, że zanim pojawiły się choinki, to właśnie w izbach chłopskich ustawiano po prostu snopy niemłoconego zboża i zdobiono je takimi ozdobami wykonanymi z opłatka. To właśnie będzie można zobaczyć. Również pokazane są na tej ekspozycji grupy kolędnicze, a więc mamy Trzech Króli, mamy szopkarzy. Myślę, że bardzo ciekawa, fajna wystawa, którą w zasadzie kończy, można powiedzieć, święto Matki Boskiej Gromnicznej, ponieważ w jednej z chałup mamy właśnie pokazany wyrób gromnic z wosku pszczelego. Także bardzo ciekawa wystawa i cieszy nas, że będziemy mogli ją udostępnić naszym zwiedzającym. Niestety nie będzie można na razie jeszcze, nie jest możliwe zwiedzanie z przewodnikiem muzeum oraz audioprzewodnikiem, natomiast zachęcamy, aby kupować sobie publikację przewodnik, w której opisane są właśnie nasze obiekty i myślę też, że ten przewodnik na pewno będzie bardzo fajną pamiątką z pobytu w muzeum. Także mimo tych ograniczeń, które musimy zachowywać, czyli reżimu sanitarnego, cieszymy się, że te wnętrza będą udostępnione naszym zwiedzającym. Również tutaj zachęcamy, ponieważ mamy w tej chwili właśnie śnieżną zimę i zachęcam do tego, by skorzystać z tej aury i przyjechać i nie tylko zwiedzić muzeum, ale również skorzystać z kuligu, bo też przez ten weekend będzie można się przejechać właśnie saniami zaprzężonymi w konie i po terenie ekspozycji. Też myślę, że będzie to bardzo fajna forma i duża atrakcja, szczególnie dla najmłodszych.
A wracając troszkę do tego 50-lecia, wy jesteście w jakiś sposób przygotowani na to, że muzea znowu nie będą mogły funkcjonować, no i jakoś trzeba będzie to odłożyć, przełożyć, zmienić formułę?
No tak, też jesteśmy jakby troszeczkę przygotowani na ten wariant B. Tak jak już mówiłam, na przykład spotkanie na razie to pierwsze właśnie będziemy prezentować online i myślę, że te niektóre wydarzenia, które będziemy mogli zrealizować w sieci, to przeniesiemy do sieci. Oczywiście najbardziej zależy nam na tym, żeby nasi turyści spotkać się z naszymi turystami po prostu w skansenie, bo wtedy jest to najciekawsze. Natomiast na pewno niektóre wydarzenia do sieci przeniesiemy. Być może, że niektóre wydarzenia będziemy zmuszeni odwołać, bo mamy również w planach koncerty, które chcemy organizować w naszej przepięknej sali widowiskowej hotelu Skansen i też nie wiemy, czy będzie taka możliwość. No niby otwierają się teatry, kina, więc być może, że przy ograniczonej widowni te koncerty uda nam się przeprowadzić, uda nam się zorganizować. No i oczywiście mamy Jakby też kulminację tych naszych obchodów, czyli konferencję naukową. Planujemy ją we wrześniu, więc mamy nadzieję, że już do września będzie można bardziej już normalnie funkcjonować. No i wtedy też jakby ta impreza kończąca, jakby sezon też podsumowująca będzie już taką imprezą, którą zorganizujemy po prostu na miejscu i będziemy mogli tutaj zaprosić naszych zwiedzających.
Tak więc powrotu do tej normalności życzymy wszystkim. Joanna Szewczykowska, kierownik działu upowszechniania i promocji Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu, gościła dzisiaj na antenie Radia Płońsk. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Ja również bardzo dziękuję i serdecznie zapraszam do muzeum i proszę się nie zrażać. No na razie tak jest, jak jest, ale korzystajmy z aury i odwiedzajmy nasze muzeum.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.